W Jeleniej Górze w marcu rozpoczęły się inwestycje związane z infrastrukturą sportową. W Jagniątkowie nieopodal placu zabaw przy ulicy Karkonoskiej trwa budowa boiska sportowego wielofunkcyjnego z nawierzchnią ze sztucznej trawy z wypełnieniem piaskiem kwarcowym.
W Jagniątkowie obiecane od wielu, wielu lat boisko staje się faktem. Już pierwsze prace tam trwają, przede wszystkim niwelacja terenu, jest wylewana ława fundamentowa pod mur oporowy, który będzie trzymał nam drogę, ulicę Karkonoską. I co jest najistotniejsze, mamy bardzo dobrego wykonawcę, który specjalizuje się w tego typu budowach. Jest to firma ze Śląska.
Jest bardzo potrzebny, bardzo potrzebny, jak i dla mieszkańców, tak i dla turystów.
Dużo turystów odwiedza Jagniątków?
Bardzo dużo. Od maja do września jest naprawdę bardzo dużo turystów.
Będzie pani korzystała jako mieszkanka?
Oczywiście. Moje wnuki też korzystają z placu zabaw, no i podejrzewam, że i też będą korzystać z boiska.
Tutaj dla młodych ludzi no nie mają co robić, także myślę, że to jest dobra inwestycja na pewno. I też dla turystów na pewno, którzy będą mogli tutaj sobie przychodzić też poćwiczyć, także myślę, że
A pani będzie na tym boisku?
grać w siatkówkę.
Wykonawcą zadania jest bytomska firma Belsport. Boisko ma być doposażone w piłkochwyty, oświetlenie w technologii LED i obiekty małej architektury. W ramach zadania wzmocniony zostanie także mur oporowy. Termin zakończenia robót budowlanych przewidziany jest na czerwiec tego roku. Rozpoczęła się także budowa boiska ze sztuczną murawą w parku sportowym Złotnicza.
Ruszyła budowa nowego treningowego boiska na ulicy Złotniczej, łącznie z tą infrastrukturą wokół.
Najważniejsze jest, żeby to boisko powstało, bo jest takie zapotrzebowanie na takie boisko, że jakby były trzy takie boiska w Jeleniej Górze, to myślę, że też by miały ciągle obłożenie. Ja ze swoją grupą trenuję 3 razy w tygodniu, także boisko sztuczne, które ma powstać u nas na ulicy Złotniczej, jest potrzebne nie tylko dla mojej grupy, ale dla wszystkich grup trenujących w naszym klubie, a także w klubach pozostałych jeleniogórskich.
Jest dużo tych drużyn piłki nożnej tutaj. Młodzież bardzo często trenuje, prawda? W zimie nawet wychodzą, że brakuje hali sportowej, także to na pewno się też przyda.
Koszt sięga ponad 2,5 miliona złotych, a wykonawcą jest firma Budziem z Pszenna. Inwestycja oddana zostanie do użytku jeszcze przed wakacjami. Park sportowy Złotnicza staje się coraz bardziej przyjazny dla sportowców z naszego miasta, jak i regionu. Przypomnijmy, w ostatnim czasie przeprowadzona została tu także termomodernizacja hali, a na dachu zamontowana została fotowoltaika.
Jesteśmy jedną z pierwszych w Jeleniej Górze tego typu instalacji. Produkujemy już w tej chwili prąd na użytek nasz spółki, a także jako prosument oddajemy część niewykorzystaną prądu do sieci. Mamy na dachu zainstalowane 38 kW mocy paneli fotowoltaicznych. Dzięki wsparciu właśnie pieniędzy z Unii Europejskiej, a także dzięki Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska. Wszystkim polecamy tego typu instalacje i wszystkim reklamujemy tego typu działania, które ograniczają produkcję prądu z kopalin, są proekologiczne, są antysmogowe i bardzo się cieszymy, że mogliśmy tego typu instalacje u siebie zamontować. Liczymy na duże ograniczenia kosztów ogrzewania, liczymy na 30% ograniczenie kosztów zużycia energii elektrycznej. W obecnej chwili uważamy, jako spółka, która czerpie z otoczenia, czerpie z natury wody geotermalne, uważamy, że inwestowanie w ekologiczne źródła energii jest w pewien sposób naszym obowiązkiem. Wszyscy wiemy, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o kwestię smogu w takich miejscach jak Kotlina Jeleniogórska. I szczerze propagujemy ten model prosumenta, czyli osoby czy też firm, które produkują energię elektryczną na własny użytek, a także na użytek sieci energetycznych. Mamy nadzieję, że te takie nasze małe działania przyczynią się do poprawy ogólnie stanu środowiska w naszym mieście.
A powracając do inwestycji w infrastrukturę sportową, rozpoczęły się także prace przy ulicy Lubańskiej w Cieplicach.
Na ulicy Lubańskiej będzie remontowana nawierzchnia boiska, jednocześnie zaplecze sanitarne, oświetlenie będzie budowane. Jest to zadanie realizowane w ramach rewitalizacji obszarów miejskich, w ramach wspólnego projektu z ulicą Tabaki i z bulwarem Nadkamienną.
Cieplickie boisko powinno zostać oddane do użytku mieszkańców pod koniec sierpnia tego roku.
Boisko, muszę stwierdzić, jest tragiczne, naprawdę.
Inwestycja konieczna.
Konieczna moim zdaniem, naprawdę.
Myślisz, że mieszkańcy będą korzystać?
Myślę, że tak, jakiś, nie wiem, wzrośnie tutaj liczba jakichś graczy, będą częściej przychodzić w piłkę grać.
Różne imprezy i grają w piłkę, także oczywiście, że potrzebny.
Myślę, że bardzo dobry pomysł.
Wszystkie informacje dotyczące zadań realizowanych przez miasto znajdą Państwo na stronie internetowej jeleniagora.pl.